L'oro produce in me la dolce idea dell'oro. All'idea di quel metallo ardentoso, ogni possente, un vulcano, un vulcano la mia mente già comincia, già comincia a divettar. Sì! Ai de di qua il metallo un vulcano la mia mente in comincia a divertar si sì, si sì, ai de di qua il metallo un vulcano la mia mente in comincia a divertar a divertar a divertar un vulcano in comincia a divertar Del vulcano, del vulcano, del tuo Qualche mostro, qualche mostro singolar, sì si. Del vulcano, della tua mente Qualche mostro singolar, sì, si, sì si. Del vulcano, della tua mente Qualche mostro czuje się Pan najlepiej? W operetce, musicalu, czy może w operze? W operze na pewno staram się podnosić i, i, i swoje doświadczenie, swój kunszt wokalny doskonalić. W operetce, musicalu jest to, no nie można powiedzieć zabawa, bo ja oczywiście traktuję to bardzo poważnie, ale, ale spektakle operetkowe, operowe pozwalają na. na no, nie wiem jak, jak, jak to powiedzieć. Ymm, nie te, żarty to jest, złe, to jest źle powiedziane, bo to oczywiście, tak jak mówię, to nie są, to nie są żarty, to jest, bardzo poważna, to jest bardzo poważna praca, ale jednak ładuję w operetce i muzykalu akumulatory. Yy, to, jest, yy, za, to jest mój sentyment. Ja od 2003 roku pracuję w operetce i, i bardzo to lubię, a w operze. Tak jak mówię, mam przyjemność pracować również ze znakomitymi śpiewakami, reżyserami, dyrygentami i to pozwala mi doskonalić swój kunszt, bo bez tego, bez doskonałego kunsztu, uważam, nie da się robić operetki i musicalu dobrze. Sì, signore! Da soldato! E che si fa? Che si fa? Che si fa? Oggi arriva un reggimento, oggi arriva un reggimento. E ne ha vinto un coramello, ha vinto zione pre che invenzione che in vezione che invenzione che in altra idea, veda l'oro, veda l'oro cosa fa. A jak traktuje Pan koncerty? Do koncertów również podchodzę bardzo poważnie. Współpraca z dyrektorem Bogusławem Kaczyńskim daje mi wiele radości. To są zawsze koncerty na bardzo wysokim poziomie. Jest świetna publiczność. Dyrektor Kaczyński fenomenalnie potrafi prowadzić te koncerty. Jest jednym z. z... Z niewielu, z niewielu organizatorów, którzy bardzo dbają o, o artystę, zawsze to jest naprawdę na najwyższym poziomie. I ja bardzo lubię te koncerty. Wykonywanie tych, tych moich ulubionych arii operowych, czy też muzykalowych, operetkowych, piosenek Sinatry, to jest dla mnie wielka radość i cieszę się, jeśli mogę komuś również taką przyjemność sprawić tym swoim wykonaniem. Widziałem Pana także na bardzo ciekawym koncercie, w którym spotkał się Pan z jednym z najpopularniejszych młodych polskich aktorów, skrzypkiem z pierwszego zawodu, maćkiem za kościelnym. Tak, to było w styczniu, 17 stycznia. Spotkaliśmy się na koncercie w Zabrzu, w domu Pieśni i Tańca, właśnie podczas jednego z koncertów przystanki Jana Kiepury organizowanych przez dyrektora Bogusława Kaczyńskiego. Odniosłem bardzo dobre wrażenie na, na temat o, o, artysty, jako, jako artysty, aktora i, i również kolegi. Bardzo sympatyczny człowiek, bardzo dobrze wykonujący swoją pracę, profesjonalista w każdym salu. Parlò? Che ti diceva? Oh, mi parlò di certe vagabonde, del figurino di Francia, del male della sua figlia Marcellina. Davvero, e io scommetto. Che vuol dire questo dito? che mi ha voglia foresta?

No! Oh.